W dzisiejszym materiale mam dla Was garść przydatnych gadżetów magnetycznych, z którymi warto będzie wejść w nadchodzący dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Zaczniemy sobie od szybkiego przeglądu portfelików na MagSafe. Bardzo wiele osób, włącznie ze mną, ma jakieś karty, które nie mają swojej formy cyfrowej i musimy korzystać z ich formy fizycznej praktycznie każdego dnia. Dla mnie taką kartą jest karta do komunikacji miejskiej. No i jeśli tak jak ja korzystacie z tego typu karty, no to warto byłoby się zaopatrzyć właśnie w taki portfelik na MagSafe. No i już tłumaczę, dlaczego jest to przydatne. Ten konkretny portfelik możemy sobie otworzyć i naszą kartę po prostu wysunąć, ale jest to bardziej problematyczne niż po prostu na chwilę odczepienie go właśnie od naszego magnesu w telefonie, no i po prostu przyłożenie naszej karty do czytnika nawet w pokrowcu. Tej karty nawet nie musimy wyjmować. Przejście przez barierki zajmuje dosłownie sekundę. Natomiast jak już kartę odbijemy, no to z powrotem gdzieś tam w kieszeni po prostu sobie wsuwamy i czujemy, że właśnie nasz portfelik przyczepił się magnetycznie do telefonu i to jest świetna sprawa. No i takie akcesorium może też się świetnie prezentować. Tutaj na przykład mam Spigen Valentinus. Spigen wykonał tutaj fenomenalną robotę, ten portfelik się prezentuje świetnie, no i też bardzo dobrze działa. Wsuwamy po prostu naszą kartę, tutaj nie ma żadnej klapki zamykanej, po prostu kiedy chcemy naszą kartę wyjąć, mamy tutaj taką drobną szczelinę, wysuwamy sobie naszą kartę, wyjmujemy, a potem schowamy ją sobie z powrotem. No i wszystko się tutaj trzyma, ona sama z siebie nie wyleci, nie ma nawet takiej opcji. No dobra, tylko że to nie są takie pełnoprawne portfele, ale taki też dzisiaj dla Was mam. Marka Suritch stworzyła coś naprawdę imponującego, już Wam to pokazuję. Prezentuje się to jak pełnoprawny portfel. Może jeszcze tego nie widzicie, ale spójrzcie teraz, co się stanie, kiedy go rozłożę. To jest naprawdę niesamowite, jak opracowali tą konstrukcję. Ten portfelik otwiera nam się i zamyka z wyczuwalnym oporem. Zresztą możecie jasno usłyszeć ten klik. Dla mnie to jest niesamowite, jak oni to świetnie opracowali. Tutaj zmieścicie dosłownie wszystko. Do iPhone'ów jest idealnie dopasowany. Nic tutaj nie przeszkadza, na przykład jeśli chcielibyśmy nagrywać, mając ten portfelik przyczepiony do naszego telefonu. Dodatkowo jest tutaj ciekawa funkcja. Możemy rozłożyć sobie tylko tę ostatnią klapkę, ostatnią przegródkę i nagle mamy stojak do pionowego lub poziomego stawiania naszego telefonu i taka opcja jest bardzo przydatna, jeśli lubimy na przykład oglądać filmy, prowadzić wideo rozmowy, no i nie trzymać cały czas naszego telefonu w dłoni. Jeśli chcecie mieć pełnoprawny portfel, a nie tylko schowek na pojedynczą kartę, czy dwie lub trzy karty, no to tutaj tym portfelem od Suritcha naprawdę warto się zainteresować. Myślę, że możliwość postawienia naszego telefonu w pionie i w poziomie jest najprzydatniejszą funkcją, jakiej brakuje po prostu w domyślnych telefonach, jakie otrzymujemy od producenta.
No i właśnie tutaj przychodzą z pomocą gadżety magnetyczne. No tylko jeśli nie chcecie mieć całego portfela ze sobą, a chcielibyście na przykład postawić sobie swój telefon, żeby móc scrollować TikToki, prowadzić wideo rozmowę, nie musząc trzymać telefonu w dłoni, no to tutaj z pomocą przychodzi na przykład po raz kolejny marka Suritch, no i ich Finger Ring. To jest domyślnie uchwyt na palec, ale on służy także za podstawkę. Przyczepiamy go sobie magnetycznie do obudowy telefonu. Naturalnie może służyć to za uchwyt na palec, ale dla mnie istotniejszą funkcją jest właśnie ta. I możemy teraz w spokoju scrollować sobie po prostu telefon, albo na przykład połączyć się z kimś na wideokallu, porozmawiać, nie musząc cały czas trzymać tego telefonu w dłoni. Możemy sobie jeść obiad i rozmawiać jednocześnie. Różne potrzeby ludzie mają, mnie akurat coś takiego bardzo przydaje się na co dzień. To był uchwyt na palec z funkcją podstawki, jednak jeśli taka funkcja nie jest Wam potrzebna do szczęścia, no a chcielibyście po prostu móc wygodniej chwytać swój telefon, na przykład na siłowni, widziałem, że niektórzy amortyzują telefon, po prostu zrzucają go i amortyzują stopą. To dosyć niebezpieczne takie igranie z losem. No ale słuchajcie, jest inna opcja, żeby bezpiecznie odkładać swój telefon na ziemię. Możecie się zaopatrzyć w uchwyt na palec, po prostu. Coś takiego. Oczywiście magnetycznie, no bo to jest film o gadżetach MagSafe. Podpinamy sobie do telefonu. Słuchajcie, tu jest gumowy zaczep i możemy sobie po prostu dowolnie trzysta sześćdziesiąt stopni manipulować tym okręgiem, zmieniać sobie położenie właśnie tego uchwytu, tak żeby było nam jak najwygodniej właśnie trzymać nasz telefon. No i teraz ryzyko, że telefon wyleci nam na przykład w trakcie rozmowy telefonicznej z dłoni, no, praktycznie spada do zera. Sami zobaczcie, ostatni obiektyw i właśnie nasz uchwyt są na praktycznie tej samej linii, więc nie możemy tutaj mówić o zwiększaniu grubości samego urządzenia. Więc jeśli po prostu chcielibyście nieco poprawić funkcjonalność swojego telefonu, no to taki uchwyt na palec to jest naprawdę przydatny gadżet. Myślę, że też bardzo dobry na prezent, no bo wiele osób pewnie samemu sobie nie kupi czegoś takiego, ale gdyby ktoś coś takiego dostał, no to już jest zupełnie inna historia. A to jest oczywiście Spigen, no i Dual Pop. Kondycja baterii w naszym telefonie no po prostu będzie z czasem umierała. Chcemy tego, czy nie chcemy. Nie zawsze jest jednak taki moment, że warto te baterie wymieniać i po prostu funkcjonujemy na co dzień z gorszą kondycją baterii niż ta początkowa. Na przykład osiemdziesiąt osiem procent stanu początkowego. No i w takich sytuacjach czasami zdarzy się, że na przykład będziemy dłużej poza domem, będziemy trochę intensywniej korzystać z naszego telefonu, na przykład więcej nagrywać i tak dalej, to pożera masę baterii, no i będziemy potrzebowali jakiegoś turbodoładowania w postaci powerbanka. No dobra, ale klasycznych powerbanków jest cała masa i mówię tutaj już o powerbankach na MagSafe. Sprawdźcie naszą ofertę, jeśli właśnie czegoś takiego klasycznego potrzebujecie. Mamy też takie z lekkim twistem, więc spokojnie zajrzyjcie i sprawdźcie naszą ofertę. Ja natomiast pokażę Wam coś, co bardzo mi się spodobało. To jest powerbank, uwierzcie mi na słowo. A, nawet nie musicie, wystarczy, że zerkniecie na ekran i na przebitkę, bo po prostu ładuje to nasz telefon. Mamy tutaj pięć tysięcy miliamperogodzin, więc to wcale nie jest mało. To podpinamy sobie do naszego telefonu magnetycznie. Jak widzicie, wszystko się bardzo dobrze trzyma. Łączymy się przez Bluetooth właśnie z tym urządzonkiem. No i teraz możemy, na przykład będąc na wakacjach, mieć prawie że pełnoprawny aparat fotograficzny. Znaczy ktoś powie, ale po co to w ogóle w nowych iPhone'ach jest ten przycisk Camera Control, on tutaj jest taki piękny, świeci swoją wspaniałością. No mnie ten guzik osobiście do siebie jakoś nieszczególnie przekonał. Dodatkowo, czy coś równa się właśnie z tym uczuciem takiego pewnego chwytu, takiej klasycznej kamery, klasycznego aparatu? Myślę, że nie. No i okej, gdyby to po prostu był taki dodatek na MagSafe, który pozwala nam bawić się telefonem jak klasycznym aparatem, to bym powiedział, że jest to trochę bez sensu, ale jako że jest to dodatkowo powerbank, no to trochę tutaj się wszystko zmienia. Jako że dodatkowo ładujemy swój telefon i możemy się fajnie bawić, no to jest to gadżet godny polecenia. Aha, no i byłbym zapomniał, przez to, że podłączamy sobie właśnie ten powerbank, możemy mieć też ponownie stojak do pionowego czy poziomego stawiania naszego telefonu, więc tutaj tych zastosowań jest naprawdę cała masa, dlatego tym bardziej taki gadżet myślę, że właśnie jako prezent świetna opcja. No nie obraziłbym się, gdybym coś takiego dostał. No i na sam koniec selfie sticky i statywy, czyli idealne gadżety dla każdego, kto chciałby zacząć nagrywać w social mediach, już nagrywa w social mediach lub po prostu jeździ często na wakacje i potrzebuje takiego przedłużenia swojej ręki. Na ekranie macie teraz propozycję najlepszego selfie sticka, jaki według mnie jest dostępny na rynku. To jest selfie stick od Spigena. No i posiada wszystkie cechy, jakie dobry selfie stick powinien posiadać. Jest kompaktowy, posiada zamontowany sznureczek, który możemy przewiesić sobie przez nadgarstek, posiada bardzo silną obręcz magnetyczną, więc nie ma strachu o to, że po prostu nasz telefon odczepi się od tego selfie sticka i spadnie z większej wysokości. Posiada też oczywiście pilocik na Bluetooth, żebyśmy mogli robić zdjęcia zdalnie, na przykład jeśli rozstawimy sobie właśnie nasz selfie stick w formie statywu, ponieważ również ten selfie stick taką funkcję posiada. No i na przykład odejdziemy, żeby samemu sobie zrobić zdjęcie. No albo kiedy osiągniemy maksymalny rozstaw właśnie tego selfie sticka i po prostu już nie będziemy sięgali do naszego telefonu dłonią. Tak po prostu będzie wygodniej właśnie z wykorzystaniem tego pilocika. No dobra, ale co ja Wam będę gadał o selfie stickach, nie jest to nic fascynującego. Mam natomiast coś, co będzie świetną rzeczą dla każdego. Myślę, że właśnie pod kątem prezentu nagrywam to w grudniu, więc właśnie myślcie pod kątem Prezentów mikołajkowych, czy już prezentów pod choinkę. Mam tutaj coś, co będzie świetnym prezentem właśnie dla kogoś, kto chciałby zacząć nagrywać w internecie. Selfie stick, ale także, o ile nie przede wszystkim, statyw, który osiąga sto czterdzieści centymetrów maksymalnego rozstawienia. I to jest pierwsza dobra cecha, ta pożądana, jakiej potrzebujemy, żeby zacząć swobodnie nagrywać. Kolejna kwestia. Mamy tutaj naturalnie no, ten pilocik na Bluetooth, to jest już taki, powiedzmy, standard w przypadku tych selfie sticków i statywów, ale mamy tutaj też jeszcze dwie rzeczy. Jak widzicie, to nie są te chwyty, żeby dodatkowo zabezpieczyć nasz telefon. Absolutnie nie. Tutaj możemy umieścić, słuchajcie, specjalne lampki, które mają różny stopień naświetlenia oraz różną barwę. Możemy sobie tutaj właśnie takim przyciskiem bocznym zmieniać. Teraz mamy takie białe światło o mocnym natężeniu. Możemy też mieć światło żółte, czyli takie trochę cieplejsze. I myślę, że to jest naprawdę świetna opcja, żeby mieć od razu statyw, od razu selfie stick statyw z dodatkowym oświetleniem dla naszej twarzy. Świetna sprawa. No i właśnie dodatkowo tutaj jeszcze w zestawie znajdziemy taką blaszkę, którą możemy po prostu przyczepić sobie do naszego telefonu, jeśli nie mamy na przykład iPhone'a. No bo jeszcze muszę to oczywiście nadmienić, tylko iPhony posiadają tak zwany system MagSafe, wbudowany system magnesów bezpośrednio do wewnątrz obudowy. Inne marki smartfonów już kserują trochę ten pomysł Apple, natomiast takim najpopularniejszym obejściem tego problemu jest zakupienie właśnie takiej doczepianej blaszki do tyłu telefonu albo po prostu etui z MagSafe, a takich jest naprawdę mnóstwo i na naszym kanale znajdziecie dziesiątki, jak nie już setki filmów, w których polecam najlepsze etui właśnie z obręczami magnetycznymi. Wracając, mamy tutaj naprawdę solidną konstrukcję, no i ten rozstaw sto czterdzieści centymetrów. Myślę, że to spokojnie wystarczy, żeby nagrać dowolny materiał, czy naprawdę zrobić bardzo fajne ujęcia, korzystając z tego statywu, jak właśnie z selfie sticka. Dodatkowo, jeśli chodzi o MagSafe, nie ma się co bać, on jest naprawdę bardzo mocny, jak widzicie, wszystko się trzyma, nawet się nie boję tutaj właśnie tego zawieszać. Tutaj, jak widzicie, trochę mi po prostu zaczynało, zaczęło to opadać. Możemy sobie to dokręcić, żeby po prostu mocniej nam to się działo. Jak widzicie, teraz może, mogę sobie tym trząchać, nic się z tym nie dzieje. Więc według mnie tutaj firma, która za to odpowiada, to jest Blavec, Blavec, nie wiem jak to dokładnie chcieliby, żebym wymawiał. Natomiast wyprodukowali naprawdę solidny kawał sprzętu, który właśnie polecałbym wszystkim tym, którzy chcieliby budżetowo, bo budżetowo zacząć nagrywać właśnie przy pomocy swojego telefonu filmiki dla siebie czy do internetu. I słuchajcie, to już wszystko w tym materiale. Linki do produktów, które omawiałem w tym filmie, umieszczam w opisie. Serdecznie zachęcam, żeby tam zajrzeć. Sprawdźcie też inne nasze filmy. Wspominałem na przykład o etui na telefony. Jeśli szukacie dobrego etui z MagSafe, no to koniecznie sprawdźcie właśnie nasze playlisty, no albo po prostu ostatnie filmy. Dla każdego znajdzie się coś dobrego. Dziękuję za uwagę raz jeszcze. Pozdrawiam.